Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w 9. vlogmasie i witam Was już tutaj z Warszawy. Wczoraj w nocy, tak naprawdę dzisiaj już nad ranem po północy, wróciłyśmy z Londynu. Lądowałyśmy na lotnisku Modlin, także no, podróż jeszcze do domu trochę trwała, ale wyspałam się, ogarnęłam i wychodzimy właśnie z domu, bo jedziemy po naszą żywą choinkę. Pierwszy raz przywieziemy naszą choinkę naszym własnym samochodem, więc też mega fajny, ważny moment i zabieram Was ze sobą. Mamy choinkę! Zobaczcie, jak wygląda nasza choinka w pełnej okazałości. No muszę przyznać, że trafił nam się przesympatyczny pan, który pomógł nam wybrać tą jedyną choinkę na ten rok. Zależało nam na tym, aby była ona szeroka u dołu, bo jak widzicie, mamy tutaj dosyć sporą przestrzeń, ale też żeby nie była łysa u góry i myślę, że jest w porządku, ale było naprawdę ciężko wybrać taką choineczkę, ale jestem bardzo zadowolona, także będziemy ją teraz przyozdabiać. Nasza choinka jest już ubrana i wygląda naprawdę przepięknie. U nas żywa choinka jest zdecydowanie tradycją i zawsze właśnie decydujemy się na żywą choinkę, bo jednak jej zapach i ten klimat jest niepowtarzalny. Jeszcze Wam powiem o naszej jednej tradycji, jaką jest kupowanie nowej bombki, chociaż jednej w każdym roku i tak właśnie nasza kolekcja się powiększa każdego roku. W tym roku to jest jedna z nowych bombek, bo jest ich kilka. I w takim klimacie jest nasza choinka, ciepłe światełka i srebrne bombki. Wysprzątałam jeszcze w samochodzie, bo powiem Wam, że nie tyle co choinka, bo miałyśmy koc, żeby podłożyć, a takie brokatowe gałązki, które dokupiłyśmy. Strasznie się z tego nasypało, także przyszłam tutaj z odkurzaczem takim właśnie i sprzątnęłam, wymyłam też fotele i umyłam wycieraczki, także tutaj też jest porządek. Teraz przechodzimy do otwierania kalendarza adwentowego. Zaczynamy od tego ze schodów. Powiem Wam, że jest ogromne okienko, ale bardzo, ale to bardzo lekkie, więc Nie mam pojęcia, co tam może być. Widzę kolory takie czerwono-białe, jak laska cukrowa. Ale takie coś. Co to jest? To jest jakiś balon z Mikołajem? Słuchajcie, o co tu chodzi? To będzie ewidentnie do zawieszenia gdzieś. Zaraz zapytam się mojej mamy, jaki ona ma już pomysł na to, bo zapewne ma. Widzę, świeci się. Okej, zobaczcie na to. Ej, mega fajne, w ogóle to jest mega duże. Może dzisiaj zaczniemy od kalendarza z Yankee Candle i widzę, że mamy małą świeczuszkę, którą zawsze jest mi bardzo ciężko wyjąć. Ale ładny zapach. I mam ten zapach chyba w dużej świecy, bo to jest taki zapach świąteczny, ale też mocno wiśniowy. Mamy taki mały tea lightcik. Teraz Bourjois. Takiej wielkości mamy okienko. I jest to pomadka czerwona. Dziewiątka skarpetkowa. Co to będzie? Mamy do pary! Paco, coś ty narobił! Mamy do pary, uwaga, drugą szarą skarpetkę w cukrowe laski. Może jeszcze zanim Pakusia przysmaczek, to szarpnę tutaj coś dla siebie z Only Bio, bo widzę, że jest słodycz i ja już poznałam po kształcie, powiem wam, że jest to WWW. Mega fajnie. Powiem wam, że czy to jest WW, czy WWW, nie wiem, ale ja kiedyś byłam w fabryce Wedla na wycieczce klasowej i tam właśnie jedliśmy WW prosto z taśmy. To było mega fajne. Już, czekaj. Siad, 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 siad. Tak jak się domyślałam, nie było to przypadkowe, że akurat dzisiaj dostałam ten lampion, ponieważ jest on planowany na zawieszenie tutaj zamiast tej gruszki i nie jest to przypadkowe, że dzisiaj akurat pojechaliśmy po choinkę, że tutaj dzisiaj niespodzianka, bo to, że pojedziemy po choinkę, akurat planowałyśmy wcześniej, że pojedziemy po choinkę dzień po moim powrocie. Nieważne, okej, spróbujmy zawiesić to tutaj. Mam drabinę, bo mam bardzo, bardzo wysokie ściany. Udało nam się z powodzeniem zawiesić balon z Mikołajem. I tutaj na stolik przeniosłyśmy jednak tą skrzynkę na listy. Dzisiaj kupiłyśmy też taki talerzyk czerwony, świeczuszka, renifer, przepięknie.
Dzisiaj mamy już 10 grudnia. Ja stwierdziłam, że połączę dziewiątkę z dziesiątką, ponieważ dzisiaj powiem Wam, że mam taki lazy day. Trochę mam do zrobienia z nauką, bo wiadomo, byłam teraz na wyjeździe, wczoraj też nic nie porobiłam i muszę się tym koniecznie zająć. Ale tymczasem otwieramy razem kalendarze adwentowe. Mamy z Bourjois tusz do rzęs, zobaczcie, taki czerwony. Patrzę, co mamy w Only Bio i mamy kosmetyk. I jest to balsam do ust. O matko święta, ja już widzę o jakim smaku, zapachu. WW. Ale ja cię kręcę, muszę go otworzyć i powąchać. Okej, no. Pachnie czekoladowo, a wczoraj był WW, a dzisiaj jest balsam o zapachu WW. Jestem ciekawa, czy to tak było za każdym razem, a dopiero teraz się zorientowałam. Jest taka szansa. Pakuś, usuń się stąd, bo mi <laughs> przeszkadzasz. Skarpety. Dzisiaj dopiero dowiedziałam się, jaką Klara otworzyła skarpetę, ale mamy parę. Mamy, zobaczcie, chyba teraz już będą same pary, bo niedługo nam się kończy ten kalendarz. O, zobaczcie, takie granatowe z ciastkami. Bardzo fajne, bardzo ładne. W ogóle powiem wam, że ten kalendarz to strzał w dziesiątkę. On kosztował chyba 50 zł. No mamy 12 skarpet, czyli 6 par. A fajne są takie zimowe skarpetki klimatyczne. Mój pies się musi pakować wszędzie, bo ma na imię Paco. Bo się on pacuje, tak? Dziesiątka z Yankee Candle. Znowu mamy dużą świeczuszkę. Powiem wam, że to jest naprawdę sporo tych dużych świeczuszek. Również nie znam tego zapachu, nigdy go nie wąchałam, ale całkiem fajny, też delikatny taki. Kurczę, powinno tutaj być więcej świątecznych zapachów, uważam, jak na razie. Czekam jeszcze na takowe. I zobaczmy jeszcze sobie cukieraszka. I mamy jakiegoś takiego kotka. I mamy napisane tak: pomóż w lekcjach siostrze, bratu, autorytet zdobądź za to. Dzisiaj 10. przysmaczek dostaje Johniuś. Zobaczcie, jak on tutaj się łasi. Paco też jest zazdrosny. Siad. Proszę, dostaną chłopaki dzisiaj, tak? I jeszcze herbatka numer 10. Ja jestem trochę podziębiona po tym wyjeździe, także herbatki są teraz mi bardzo wskazane. Mamy jakąś cynamon i jabłko. Powąchajmy, jak ona pachnie, bo powiem wam, że w ogóle te herbatki są mega fajne jakościowo. Zobaczcie, mamy takie woreczki. O, pachnie fajnie, pachnie jak takie pieczone jabłko z cynamonem, mega fajny zapach. I otwórzmy jeszcze razem kalendarz ze schodów.
Co my tu mamy? Okej, mamy takie, zobaczcie, lampki, laski cukrowe. Powiem Wam, że ja je widziałam bodajże w Action i mega mi się podobały i trochę wstrzymywałam się z zakupem różnych takich świątecznych rzeczy, po prostu wiedziałam, że w tym kalendarzu takie rzeczy będą. I mamy baterie już przepięknie świecą. Tak sobie myślę, że może wykorzystam je u mnie w pokoju. Wiem, że Asia też ma takie lampeczki. Mega mi się one podobają. I one tak świecą na czerwono. Mega fajne są. I myślę, że dopełnią jeszcze właśnie dekorację w moim pokoju. I teraz słuchajcie, tak sobie myślę, że mamy dwie opcje. Albo zawiesimy te laski cukrowe o tutaj, chociaż widzę, że one są za długie, żeby tutaj wisiały. Trochę się będą marnować, tak myślę. I nie wiem też, czy one będą się trzymać. Zaraz zobaczymy. Musiałabym te kilka lasek tam położyć. No, wiecie, coś takiego. To jest pierwsza opcja. A druga opcja to będzie uwieszenie tam nad lustrem, gdzie otwieramy kalendarz. Zdecydowałam się jednak zawiesić te laski tutaj, bo wiem, że u Asi jakoś tak wiszą i jej się naciągają i psują przez to. Dlatego myślę, że jak będzie tak wisiało, to będzie wszystko stabilnie i też będzie fajnie to wyglądało tutaj, jak będę otwierała kalendarze adwentowe. Będzie mieli tak trochę więcej świątecznego klimatu w postaci właśnie tych cukrowych lasek w tle. Ja w ogóle uwielbiam ten motyw lasek cukrowych, co widać też po moich paznokciach i w ogóle po moim pokoju. Tu mamy tą przepiękną laskę, którą dostałam na Mikołajki. No wygląda pięknie. I koszyk, a właśnie nie pokazywałam tego koszyka, bo to Klara otwierała. I koszyk tutaj na zabawki Pakusia, aby mógł sobie wyjmować, bo resztę ma schowaną w pudle. Bo ogółem te zabawki leżą zazwyczaj, gdy nie ma <laughs> choinki, tutaj na tym stoliku, więc teraz miał utrudniony dostęp.
Udało dzisiaj mi się ogarnąć trochę zadań z PAC, bo nie zdążyłam niestety wszystkich zrobić przed wyjazdem. Powiem Wam, że no niestety te trudniejsze zadania naprawdę zajmują mi mega dużo czasu, ale cieszę się, że one jakoś też powoli mi wychodzą. Będę już kończyła tego vloga, jak słyszycie po moim głosie, no wychodzi właśnie tutaj wyjazd do Londynu. Wychodzi, pomimo tego, że miałam wrażenie, że byłam ciepło ubrana. Naprawdę widzieliście sami, zresztą miałam szaliki, byłam uwiązana, chodziłam z kapturem jak jakaś tej czarownica, to no musiałam się podziębić, czy to w samolocie, Czy to później, jak już wyszliśmy w środku nocy, no było chłodno, ale czuję to, moja kostka też daje tutaj o sobie znać. Robię okłady z octu, spięłam ją takim bandażem elastycznym. Mam nadzieję, że to minie.
Zrobiłam sobie jeszcze laminację rzęs i brwi. Powiem Wam, że naprawdę dawno jej nie robiłam, bo w wakacje miałam przedłużane rzęsy i w sumie stęskniłam się za tym efektem, także bardzo też się cieszę, że znalazłam sobie dzisiaj na to chwilę. A Wam dziękuję pięknie za oglądanie tego łączonego vlogmasa i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. To będzie 12. vlogmas jutro. Daję sobie dzień na reset i naprawę mojego stanu zdrowia. Buziaki, pa!